Wróćmy do wypadku z dwa tysiące trzynastego roku na Gasherbrumie pierwszym. Brałeś udział w jednej wyprawie na Gasherbrum pierwszy z Arturem Hajzerem. To była wyprawa letnia, w trakcie której doszło do jego wypadku, w którym zginął. Jak ty zapamiętałeś Artura Hajzera?
Zapamiętałem go jako bardzo konkretnego człowieka. No, troszeczkę bez, bardzo bezpośredniego, który mówił to, co myślał i się nie bał <clears throat> wprowadzać w życie tego, co myślał.
Ten wypadek był dosyć zaskakujący, ponieważ w pierwszej chwili do Polski dotarły informacje od Artura Hajzera, że to ty spadłeś w przepaść. Później okazało się, że zginął Artur Hajzer i ta informacja została oficjalnie ogłoszona. Czy to było tak, że Artur Hajzer miał tego dnia już jakieś halucynacje, mógł mieć, że to mogły być efekty jakiejś choroby wysokościowej?
Mogły być oczywiście, to wszystko na to wskazuje, że, że z Arturem no, nie było zbyt dobrze. Tutaj no, nie możemy tak stuprocentowo stwierdzić, co się stało. No, prawda jest taka, rzeczywiście był wysłany ten S M S, który, który mówił, że ja spadłem, że ja nie żyję. Przez dwa dni byłem uznany praktycznie za zmarłego. Dopiero po dwóch dniach się okazało, że ta sytuacja jest zupełnie odmienna. Ja się wtedy bardzo zdziwiłem, że, że, że takie, taki S M S był, że taka wiadomość poszła, poszła w świat. No, to jest zagadka tak naprawdę nierozwiązana.
To wyjątkowo dramaty-, wyjątkowo, wyjątkowo niefortunna, ale też dramatyczna sytuacja dla twoich znajomych, dla twoich bliskich, którzy taką informację otrzymali.
No niestety, na szczęście te informacje nie były przekazywane tak drogą bardzo oficjalną. Jeszcze wszyscy się wstrzymywali do potwierdzenia. Stąd też <clears throat> no, jakoś to się udało no, rozwiązać. Tak.
Artur Hajzer był człowiekiem, który zapoczątkował program Polski Himalaizm Zimowy. Zależało mu na tym, żeby Polacy dokonali wszystkich pierwszych zimowych wejść na ośmiotysięczniki. Jak wyobrażasz sobie kontynuację tego programu w momencie, kiedy K dwa zimą zostanie zdobyte?
No, na pewno będzie to zamknięcie pewnej drogi, ale tych poprzeczek można sobie wyznaczyć wiele różnych celów. Jest bardzo dużo, jest dużo ambitnych gór, nawet siedmiotysięcznych, sześciotysięcznych, które, które niekoniecznie musimy zdobywać zimą, też są atrakcyjne do zdobywania latem. Może można by trochę zmienić nazwę wtedy programu, nie Polski Himalaizm Zimowy, tylko jakoś to inaczej przełożyć, ale tutaj tym się to bym w ogóle nie martwił. Na pewno Jak K dwa zostanie zimą zdobyte, będzie co robić jeszcze przez najbliższych kilkadziesiąt lat w górach.
A to zimowe wejście na K dwa to jest także twoje największe marzenie, ale także osobiste. Ty wyobrażasz sobie czasem, że to właśnie ty stajesz się pierwszym człowiekiem, który zdołał wejść na szczyt K dwa zimą. No, byłeś już tam latem kiedyś.
Tak, ale ja nie rozpatruję tego w, w takich kryteriach. Wyprawa zimowa jest to tak naprawdę ciężka praca zespołowa i każdy musi jakoś włożyć maksimum swoich możliwości w to, żeby ta praca się posuwała zespołowa krok po kroku, krok po kroku. Kto stanie na tym szczycie, no tego tak naprawdę nie wiadomo, to życie weryfikuje. Na wyprawie to się okazuje bardzo spontanicznie, kto akurat w danym momencie, w danym oknie pogodowym jest w najlepszej dyspozycji, najlepiej ma najlepszą aklimatyzację. Jadąc na wyprawę zimową na K dwa na pewno nie zakładam, że będę na tym szczycie. Po prostu chcę jakoś się przyczynić, włożyć swój wysiłek do tego, żeby popchnąć tą całą maszynę do przodu, a kto na szczycie stanie, to już jest jakby inna sprawa.
To tak jak w osiemdziesiątym roku, kiedy Leszek Cichy i Krzysztof Wielicki dokonali pierwszego zimowego wejścia na Everest, też nie byli faworytami przed wyprawą do tego.
No właśnie, to, to, to pokazuje, że, że niespodzianki się zdarzają, tak, w górach.
A poza K dwa, co jest twoim największym marzeniem sportowym? Jakie są twoje plany, jakie są twoje marzenia?
No może na razie <laughs> skupmy się na tym K dwa.
Czyli krok po kroku.
Krok po kroku, później będziemy myśleć.
Dziękuję za rozmowę. Marcin Kaczkan, polski himalaista, był moim rozmówcą w sektorze gości.
Dziękuję bardzo.